Ona bez najmniejszego problemu weszła do maszyny startowej, a w ślad za nią Maverick także bardzo ładnie i szybko, przynajmniej one nadrobiły. No i już drzwiczki się otworzyły i gonitwa się rozpoczęła. Z lekkim opóźnieniem wystartował Saif Shadat, a na prowadzeniu jest Storm in the Stars. Obok niego galopuje Paradise Sunset. Na trzecim miejscu Australian Reef, chociaż ona teraz po zewnętrznej jakby troszeczkę przyspieszała i przechodziła na pierwsze, a przy kanacie akurat teraz najmocniejsze tempo narzucił i to on się wysforował na prowadzenie. Akurat prowadzi Storm in the Stars na drugim, na trzecim jest Australian Reef, na pozycji czwartej Rock Me Amadeus, chociaż już tam na piątej, a na czwartej Paradise Sunset. Konie mają niecały kilometr do celownika. Akurat narzucił dość mocne tempo jak na warunki na torze. Na drugim miejscu Storm in the Stars, tuż za Akuratem. Na trzecim galopuje Australian Reef, na czwartym jest Paradise Sunset, na piątym Apfel Nonantes. No już zbliżają się konie do prostej finiszowej, pozostało im pięćset pięćdziesiąt metrów, wyprowadza Akurat na drugim miejscu Storm in the Stars, na trzecim Australian Reef. Przyspieszają pozostali uczestnicy, tam do kanatu schodzi Apfel Nonantes, ale wciąż jeszcze Akurat jest na prowadzeniu. Akurat prowadzi. Na drugim Storm in the Stars przy kanacie, tuż za nimi jest Apfel Nonantes. Tak wygląda prowadząca trójka na dwieście dwadzieścia metrów przed celownikiem. Akurat i Apfel Nonantes. Te dwa konie prowadzą. Akurat i Apfel Nonantes. Jeszcze tylko sto metrów do celownika. Akurat jakby trochę słabo, ale może jeszcze utrzyma. Nie! Apfel Nonantes wysforowuje się na prowadzenie i wygrywa. Akurat na drugim, a na trzecim zdaje się, że Saif Shadat. Nie utrzymał tego prowadzenia akurat. Na ostatnich metrach Apfel Nonantes wyskoczyła przed niego i zwyciężyła w tym wyścigu.
Apfel Nonantes, koń oznaczony numerem siódmym i dżokej Aleksander Reznikow w siodle. Ta para zdaje się, że jako pierwsza minęła linię celownika, ale oczywiście sędziowie muszą wszystko sprawdzić i zatwierdzić wynik gonitwy. Dekoracja zwycięzców na padoku i na padoku również prezentacja uczestników gonitwy o nagrodę Marszałka Województwa.